Nie tęskni pan za PZPN-em?
Oczywiście, że tęsknię, bo PZPN to jest 3/4 mojego zawodowego życia. W PZPN przeszedłem szlak jak to się mówi, od pucybuta do szefa.
Z tym milionerem to tak ostrożnie, nie?
No nie, milionera nie, ale do bossa, tak? Bo zaczynałem w roku, nie wiem, to był chyba 88, ściągnął mnie do związku wtedy prezes Jurek Domański z taką grupą młodych ludzi, taki desant młodzieży. Wtedy była młodzież. <laughs> Był to obecny profesor Andrzej Wach, Kazio Oleszek, dziennikarz dziś znany, tak, profesor obecny Stanisław Speczyk, bardzo, bardzo wybitny naukowiec i były minister skarbu.
Piłki nożnej, tak.
No trochę tam nas Marek Pietruszka, późniejszy sekretarz generalny i prezes Legii. No tak się troszkę postarzeliśmy, ale ciągle w duszy gra.
Mówi pan o korupcji, nic nie wiedziałem. Potem wybucha ta afera, słynny wywiad Piotra Dziurowicza dla Gazety Wyborczej. Wy potem siadacie w jednym studiu w Canal Plus, między innymi z Piotrem Dziurowiczem, w programie bodajże Liga Plus Ekstra Tomka Smokowskiego, Andrzeja Twarowskiego. A Paweł Zarzeczny mówi tak. Nie może być tak, że niewinnym jest ten, kto pierwszy dobiega na komisariat. Co pan dzisiaj sobie myśli o Dziurowiczu i czy pan dzisiaj z nim rozmawia?
Nie, ja go nie widziałem bardzo dawno. W ogóle nasz kontakt był bardzo sporadyczny i mam o nim jak najgorsze zdanie. Zresztą chcę powiedzieć, że pan Piotr Dziurowicz jest skazany prawomocnym wyrokiem, tylko o tym nigdzie nie napisano, nie powiedziano, bo to jest jakby niewygodne. Natomiast ja znałem bardzo dobrze rodzinę Dziurowiczów. Znałem seniora nieżyjącego i wspaniałą jego żonę, panią Barbarę, i cudownego syna Marka, który też niestety zmarł w młodym wieku. Natomiast Piotr Dziurowicz tak jakby nie był z tej rodziny, on zupełnie inny charakter. To nie chcę tu obgadywać rodzinnych, prywatnych spraw, ale no to nie był dobry człowiek. Mam nadzieję, że w tej chwili, jak to sobie wszystko przemyślał, jak się zachowywał chociażby wobec własnych rodziców, czy wobec ludzi, którym wiele zawdzięcza, to może zmieni swoje patrzenie na świat.
A to był błąd, że Lato postawił na Smudę? Pana zdaniem? Jesteśmy po Euro 2012. No oglądał pan te mistrzostwa.
Znaczy, czy był błąd? Myślę, że
No powiedział pan wprost. Przegraliśmy między innymi przez Smudę, albo przede wszystkim przez Smudę, przez jego taktykę.
tak, ale przecież Lato nie mógł o tym wiedzieć. Lato nie trenował tej drużyny, nie był na odprawach.
No ale z perspektywy czasu możemy stwierdzić, czy to był błąd, czy nie.
Wydawało się, że Smuda jest dobrym wyborem, że stoi za nim doświadczenie, charyzma, autorytet zawodników. Potem się coś posypało, a Euro pokazało, no, że po prostu na tym Euro Franek nie zdał egzaminu. No, taktyka była zachowawcza, bojaźliwa, sposób komunikowania się ze światem zewnętrznym. No również...
A to pan miał ten sam problem z Janasem, prawda? Jeśli chodzi o tę komunikację ze światem zewnętrznym.
No tak, ale u Janasa był inny problem. Janas po prostu to jest zamknięty w sobie introwertyk, milczek, ale jest to cudowny człowiek. Jest to bardzo, bardzo wartościowy, dobry człowiek.
Tak, ale selekcjoner, myślę, tak jak premier, musi umieć rozmawiać z mediami, musi umieć mówić do ludzi.
I no tak, i to miał Engel. To miał Engel, miał to Beenhakker.
To miał Engel.
Do przesady miał to Wójcik, że <laughs> był taki słowotok, tak? Przerost formy nad treścią. Natomiast Paweł odwrotnie, Paweł był zamknięty w sobie, natomiast Franek, może gdyby Franek tak jak Paweł prawie nic nie mówił, to byłoby lepsze. Natomiast jak czasami te odezwania się typu mamy taką pakę, że przed nikim nie pękamy, albo że no pan Beenhakker zdobył mniej punktów niż ja w finale, albo chcieliście Grosickiego, to macie, no zobaczcie, co zagrał. No i było, ja kładę na karb zdenerwowania, stresu, jest to jednak bardzo ciężki zawód, aczkolwiek świetnie opłacany.
Czy będzie pan jeszcze kiedyś prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej? Według pana.
Może tak, może nie. Na pewno nie będę prezesem w najbliższej kadencji, bo nie będę startował.
To wiem.
Natomiast może za 4 lata.